A teraz pozwolą Państwo, że przejdziemy do tej właśnie drugiej części, do wręczenia dyplomów, a w pierwszej kolejności listów gratulacyjnych. Proszę pana rektora o wręczenie właśnie listów gratulacyjnych najlepszym naszym absolwentom, a pana dziekana proszę o odczytanie list.
Dziękuję. Bardzo proszę o podejście przed podium panią magister Katarzynę Busę, pana Adriana Chodkowskiego, panią magister Karolinę Goleń, panią magister Joannę Krakowczyk i pana magistra Patryka Pałkę.
Dziękuję bardzo panu rektorowi. Gratuluję wszystkim wyróżnionym. Proszę Państwa, i myślę, że możemy przystąpić teraz do tego ważnego, oczekiwanego momentu, do wręczenia Państwu dyplomów. To ważny moment zarówno dla absolwentów, ale i dla promotorów, dla Państwa promotorów. Proszę pana dziekana o kolejne wyczytywanie absolwentów, a promotorów i absolwentów proszę o podchodzenie. Dziękuję bardzo.
Zapraszam przed podium pana Patryka Dorosza i promotora pana profesora Jerzego Gołuchowskiego. Promotor wręcza dyplom, tak.
Zapraszam pana profesora Henryka Srokę i absolwentów, panią magister Magdalenę Płoskonkę i panią magister Lidię Radkę. Dziękujemy bardzo, panie profesorze. Zapraszam teraz pana profesora Tadeusza Trzaskalika i panią magister Karolinę Goleń. Dziękuję bardzo. Dziękujemy. Zapraszam teraz panią profesor Małgorzatę Pańkowską i absolwentów pana magistra Michała Dobrowolskiego, pana magistra Kamila Krawczyka, pana magistra Krzysztofa Żebrackiego i panią Katarzynę Kurcz. Dziękuję bardzo. Dziękujemy. Zapraszam pana profesora Macieja Nowaka i panią magister Justynę Botor. Nie ma pani magister, potwierdzała swoją obecność. <laughs> Zapraszam panią doktor Edytę Abramek i absolwentów pana magistra Sebastiana Gołąbka i pana magistra Łukasza Maryńczaka.
Dziękujemy. Z kolei zapraszam pana doktora inżyniera Krystiana Gębalę i absolwentów Mateusza Janusa, Artura Kluczewskiego, Kamila Krzyżosia i Łukasza Szyndzielorza. Dziękuję bardzo. Z kolei zapraszam panią doktor Annę Kępę i absolwentów panią Małgorzatę Balasińską, panią Klaudynę Bryłę, panią Natalię Dziubek, pana Kamila Furtaka, pana Mateusza Jasińskiego i pana Bartłomieja Majewskiego.
Dziękuję bardzo. Zapraszam panią doktor Joannę Palonkę i absolwentów panią magister Annę Helwing i pana Tomasza Uryga. W związku z nieobecnością pani doktor Teresy Porębskiej-Miąc proszę pana dziekana o wręczenie dyplomów państwu, panu magistrowi Przemysławowi Kasparkowi, panu magistrowi Mateuszowi Klementowi i panu magistrowi Dawidowi Matwijczykowi. Dziękujemy. Proszę promotora pana doktora Andrzeja Sołtysika i absolwentów panią magister Katarzynę Buchacz, panią magister Katarzynę Busę, pana magistra Tadeusza Fornera i pana magistra Michała Gajdę.
Dziękuję bardzo. Z kolei zapraszam panią doktor Annę Sołtysik-Piorunkiewicz i absolwentów, panią magister Małgorzatę Furmankiewicz, panią magister Joannę Krakowczyk i pana magistra Piotra Ziuziańskiego. Dziękujemy. Zapraszam promotora, pana doktora Tomasza Stasia i absolwentów, pana Grzegorza Koncewicza i pana Tomasza Kwieka. Dziękujemy. Zapraszam doktora Wiesława Wolnego i absolwentów, panią magister Hannę Cendale, pana magistra Łukasza Dudę, pana Mateusza Frania, panią Katarzynę Grzesiułę, panią Katarzynę Hinc, pana magistra Patryka Pałkę i pana magistra Marka Stawowego.
Dziękujemy. Zapraszam pana doktora Mariusza Żytniewskiego, jeżeli jest obecny nas. Jest, <laughs> nie mogłem dojrzeć. Zapraszamy i absolwentów pana Adriana Chodkowskiego, pana magistra Piotra Cylupa i pana Sławomira Drzymałę. Dziękujemy bardzo. Na tym kończymy tę część uroczystości. Przekazuję mikrofon panu dziekanowi.
Dziękuję bardzo wszystkim, którzy zechcieli przyjść dzisiaj. Pan, jeszcze raz gratuluję, życzę sukcesów. Tym, którzy odeszli, tym, którzy zostali z nami jeszcze na studiach magisterskich, którzy no jak tutaj umawiali się za tydzień na spotkanie z naszymi doktorami. Proszę Państwa, zbliżamy się do kolejnej części, do części, w której wystąpi nasz maestro Tadeusz Czaskalik, ale profesor Czaskalik, przepraszam, a wcześniej jeszcze głos prosił, o głos prosiła pani Kasia Busse. Pani magister Katarzyna Busse. Poprawiam się.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych. Kiedy zostałam poproszona o opowiedzenie kilku słów w imieniu wszystkich nas, absolwentów, zastanawiałam się, co powiedzieć przy tak ważnej uroczystości. Zastanawiałam się, czy powinnam powiedzieć coś z humorem, typu dziękujemy wujkowi Google, Wikipedii, panu, który wynalazł opcję kopiuj wklej. Czy powinnam podejść do tego z dużą powagą, czyli magnificencjo rektorze, dostojni państwo dziekani.
A państwo profesorowie, ale chyba najlepiej będzie, jeśli powiem parę zdań od siebie, prosto z serca. Dzisiejszy dzień to, jak już wiele osób tutaj dzisiaj wspominało, symboliczny koniec pewnego etapu w naszym życiu. Jeżeli ktoś sobie jeszcze tego nie uświadomił, to przypominam, że po trzech, po pięciu, a niektórzy po jeszcze kilku więcej e, latach <laughs> skończyliśmy studia. E, jeżeli mogę was jeszcze trochę bardziej zaszokować, to dodam, że dla większości z nas jest to również całkowity i definitywny koniec kilkunastoletniego okresu edukacji w naszym życiu. Dlatego też dzisiejszy dzień należy uznać za ważny. I oto w tym ważnym dniu chciałabym, żeby każdy z nas wrócił kilka lat wstecz i przypomniał sobie moment, kiedy po raz pierwszy przekroczył próg naszej uczelni. Tę oto, kolokwialnie mówiąc, czapeczkę otrzymałam na pierwszej oficjalnej inauguracji roku akademickiego na naszej uczelni, więc żeby formalności stało się zadość, przenosząc się do przeszłości. Przypomnijmy sobie, kiedy na studentów piątego roku patrzyliśmy jak na superbohaterów, bo przecież przetrwali pięć lat, dziesięć semestrów, pięćdziesiąt egzaminów i dalej żyją. Kiedy w październiku ustawialiśmy się w kilometrowe kolejki do biblioteki, licząc na to, że będziemy uczyć się systematycznie przez cały semestr. Kiedy nie rozumieliśmy, dlaczego wokół punktu ksero skupiają się nasze największe, się, się zawsze największe grupy studentów, bo przecież będziemy chodzić osobiście na wszystkie wykłady i sami wszystko notować. Kiedy myśleliśmy, że matura była najgorszym egzaminem w naszym życiu, bo kto wtedy myślał, że można zdawać maturę sześć razy w ciągu dwóch tygodni, dwa razy w roku przez pięć lat. I mając na uwadze te wszystkie wspomnienia, popatrzcie na nas teraz. Od momentu, kiedy tak naprawdę nikt z nas nie wiedział jeszcze, kim chce być w przyszłości, do chwili, gdy na tej sali siedzą analitycy biznesowi, wdrożeniowcy, programiści Java, administratorzy baz danych, specjaliści business intelligence, projektanci portali internetowych. Do tej chwili przebyliśmy wszyscy długą drogę. I nie mogłabym tu dzisiaj stanąć i powiedzieć, że zawsze było dobrze, łatwo i przyjemnie, bo i tak nikt z was by mi nie uwierzył. Wszyscy wiemy, że zdarzały się gorsze chwile, trudne kolokwia i egzaminy, kiedy nikt, jeden z nas rozważał re- nawet rezygnację ze studiów. Ale najważniejsze jest to, że wynieśliśmy z tych trudnych chwil wiele siły i doświadczenia, a najlepszym dowodem jest fakt, że jesteśmy tutaj wszyscy dzisiaj. Ale nie jesteśmy jedynymi bohaterami dzisiejszej uroczystości. Chociaż wiele osiągnięć zawdzięczamy swojej wytrwałości i chęci do nauki, to nie byłoby nas tutaj dzisiaj, gdyby nie osoby, które kierowały naszymi poczynaniami od, pierw- od momentu, kiedy przekroczyliśmy bramę uczelni do dnia dzisiejszego. Szanowni wykładowcy, szanowni władze wydziału i uczelni, nie byłoby nas tutaj dzisiaj, gdyby nie wy. I nie mówię tutaj tylko o państwa ogromnej wiedzy i o pasji, ale mówię też o wielkich pokładach cierpliwości, o umiejętności zachowania stoickiego spokoju, o normalności.
Nie jeden z nas podczas studiów borykał się z różnymi problemami i nie były to tylko problemy związane z nauką, ale też z życiem zawodowym i osobistym. I to właśnie w tych niezwykle trudnych dla nas chwilach mogliśmy liczyć na waszą pomoc i wsparcie. Gdyby nie to, z pewnością mnie też nie byłoby tu dzisiaj. Um, za to wszystko serdecznie i z całego serca w imieniu swoim i wszystkich studentów dziękujemy. Dziękujemy także władzom naszej uczelni i wydziału za możliwości, z których mieliśmy szansę korzystać podczas studiów. Chodzi tu oczywiście o dedykowane kierunki, o stypendia, o staże finansowane z Unii Europejskiej, dzięki której znaczna część z nas roz- mogła rozpocząć swoją karierę zawodową już na trzecim czy czwartym roku studiów. Dziękujemy promotorom za to, że z cierpliwością przyjmowali nasze kolejne wymówki i coraz to dalsze przeciąganie terminów oraz to, że zawsze służyli nam radą i pomocą, nawet w czasie, kiedy już dawno powinni byli jechać do domu i cieszyć się swoim życiem. Dziękujemy paniom z dziekanatu za e, bardzo dobre serce i cierpliwość, przypominanie o wszystkich terminach i ponaglanie, jeśli była taka konieczność, za wyrozumiałość i pomoc w załatwianiu wszystkich formalności i formalnych spraw. Nie chciałabym jeszcze pominąć jednych bardzo istotnych podziękowań. Być może nie ma ich tu wszystkich z nami dzisiaj, ale nie możemy zapomnieć, że byli i są naszymi pierwszymi nauczycielami, nauczycielami życia. I chyba nikt nie wybacza nam wszystkiego, nie chce dla nas tak dobrze, nie martwi się o nas tak mocno, jak nasi rodzice. Gdyby nie oni, pewnie połowa z nas w ogóle nie miałaby szans zacząć studiów, dlatego doceńmy to i po powrocie do domu podzięku- chociaż podziękujmy im po prostu za to, że są. Ukończenie studiów zagwarantowało nam pewien start w przyszłość. I chociaż za dziesięć lat, pewnie wyrwani ze snu, nie będziemy w stanie wyrecytować założeń modelu ARMA, nie będziemy umieli tłumaczyć, co to znaczy, że estymator jest asymptotycznie nieobciążony, albo odpowiedzieć na pytanie, czy wariancja estymatora regresyjnego jest rosnącą funkcją modelu współczynnika korelacji między cechami badaną i dodatkową, to nieistotne. To nieistotne, ponieważ wychodząc dzisiaj przez drzwi tej sali, każdy z nas będzie, posiadać będzie pewien olbrzymi zasób wszechstronnej wiedzy z zakresu informatyki, ekonomii i biznesu. Wiedzę nabywaną przez lata studiów na naszej uczelni, wiedzę, która daje nam olbrzymi potencjał. I to, jak go wykorzystamy, zależy tylko od nas. A ja sobie i wam wszystkim życzę, żebyśmy wykorzystali go jak najlepiej. Dziękuję.
Dziękuję pani Kasiu za bardzo sympatyczne słowa, które na pewno zapadną nam w serca, nam profesorom, więc myślę, że i również naszym kolegom absolwentom.
Każda z nas.
Właśnie mam zamiar bas grać.
Się boję. Aha, to trzeba coś pisać.
Nie odpisujesz mi. Bo nie wiem, czy zdałeś, czy nie.
Zdałem, ale nie mam czasu na nic.
Gratuluję.
Chyba jak nie
Przy pewnej życzliwości.
Nawet
Nawet